James Alexander Holden, angielski przedsiębiorca urodzony pierwszego kwietnia tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku w Staffordshire. Jako siedemnastolatek wyemigrował do południowej Australii, by po czterech latach otworzyć firmę produkującą uprzęża i siodła dla koni. W czasie wojny burskiej zakład Jamesa zaopatrywał ludzi w sprzęt jeździecki. W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym do firmy dołączył syn, Henry James Holden. Wówczas zmieniono nazwę firmy. Gdy nowym partnerem w biznesie stał się Henry Frost, firma rozszerzyła działalność o żelazo, jak i budowę oraz naprawę powozów. James Alexander Holden zmarł drugiego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Dopiero po śmierci Frosta w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku syn założyciela Henry Holden stał się jedynym właścicielem przedsiębiorstwa i rozpoczął produkcję nadwozi motocyklowych i samochodowych. Dopiero przejęcie firmy przez wnuka założyciela Edwarda Holdena i jego współpracę z amerykańskim General Motors zaowocowała na australijskim rynku motoryzacyjnym. Dzięki temu w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku powstał pierwszy samochód pod marką Holden. I był to Holden czterdzieści osiem dwieście piętnaście, nazywany również jako Holden F X. Firma Holden ostatecznie znika z rynku w dwa tysiące dwudziestym roku.